No, jestem przy tej rodzince, co była głodna ostatnio. A przynajmniej tak mi się wydawało. Mam ramkę z żarciem i będziemy kombinować. Zobaczymy, czy w ogóle jeszcze żyje.
Daj do ręki.
Brzęczą, to znaczy, że żyją. Ale jak siedzą wysoko, jak i ostatnio bardzo wysoko siedzą, ubieram kapelusz w takim razie. Bo, bo mogą nie być zachwycone. Coś tam pewnie stracimy pszczółek, ale wolę im to zrobić, niż jakby miały się osypać. Czyli tak, podnosimy powałkę. No, widać, że są rozbiegane. Także prawdopodobnie w ostatniej chwili przyszedłem. Ostatnio też były podobnie, wysoko, ale, ale było parę dni ciepłych. No pszczółki, nie żądlić mnie proszę, bo szkoda waszego życia. Wiem, że jest zimno, nie lubicie tego, ale to muszę was uratować. Jak coś tam spadło, to niech spada. Dobra, przyjmijmy, że umieścione. I teraz co? Dajemy beleczki. Przesuńcie się, przesuńcie, przesuńcie, bo nie chcę was pozgniatać. Dajmy może tak. A, się rzucają. W sumie się im nie dziwię, że się rzucają. Też bym się rzucał. Dobra, to ma być w miarę szybka akcja, także dajemy ramę z żarciem na to. I teraz kocyk. Jakim prawem ona mi tu wlazła pod kapelusz i w oko mnie żądliła? To nie wiem. Mam nadzieję, że nie spuchnie za bardzo. Dlaczego ocieplam kocykiem, a nie folią? Bo do folii się zbiera wilgoć. Spróbujmy dać daszek. No nie siedzi.
Weź jeszcze trzeba tu odwinąć, żeby to siadło. Delikatnie, delikatnie. Dobra, musi być, jest. W miarę się zamknął. No i tyle z tej akcji. Nie wiem, jak było widać. W miarę chciałem, żeby to było w miarę szybko. I zostawiamy na razie. Zobaczymy. Widać, że rozdrażnione strasznie, także głód miały już. A ty, co mnie urządliłaś w oko, to spadaj stąd. Pod kapelusz mi wleciała. Dobra, także kończę. Mam nadzieję, że ocaliłem rodzinkę.